Patrzę, kurczak teriyaki z makaronem warzywnym. Jest patelnia, na patelnię trafia najpierw olej rzepakowy. Szczypior pięknie zaczyna skwierczeć na oleju na patelni. Za moment będę wrzucać kurczaka teriyaki z makaronem warzywnym. Teraz do tego dodaję poszatkowaną zieloną kapustę. Oczywiście dodamy ostrej czuszki pokrojonej. Zostawiłem specjalnie parę pestek, bo te pestki robią swoją robotę. Na Śląsku by powiedzieli, niech się to rychtuje. Sosu słodko-ostrego, sweet chili, tak się podobno nazywa, sos sojowy ciemny. Ponieważ praca dzisiaj zorganizowana niesamowicie w mojej kuchni, mogę jeszcze zrobić jeden dodatek, mianowicie to będzie sos orzechowy. Błog. Oczywiście powinny być orzechy arachidowe, ale Andrzej poszedł na łatwiznę i wziął masło orzechowe. Trzcinowego cukru. Dodamy mleko kokosowe, sos sojowy, czerwoną pastę curry. Dołożę troszeczkę soku z limonki. Gotowa tortilla, żeby była bardziej plastyczna, warto ją wrzucić sobie właśnie na patelnię, chwilę potrzymać, ona wtedy robi się dosłownie tak, jakby dopiero była wypiekana. Gościa owijamy. Jak widzicie, z uśmiechem na twarzy można przygotowywać dania w kuchni. Ja się śmieję do tej pory, ponieważ kurczak jaki taki teriyaki właśnie przygotowałem. Bardzo polecam, bo to są proste historie, moje historie.